Cześć, witaj z powrotem na kanale HardReset Info. W dzisiejszym filmie pokażę, jak łatwo zmieniać tryby w czajniku słonecznym KT975K. Więc najpierw, gdy jesteś w aplikacji, możesz zmieniać tryby tutaj na górze. Możesz ustawić go na gotowanie. Tutaj ty możesz ustawić go na oczyszczanie. Czarna herbata i temperatura też się zmienia. Kawa, zielona herbata, miód i suszone mleko. A tutaj możesz go włączyć, aby ustawić tylko na 45 stopni Celsjusza. I to wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj. Do zobaczenia w następnym filmie.